Witam serdecznie, dzisiaj tak troszkę nietypowo, bo z trasy posypał mi się troszkę harmonogram prac, no bo skończyłem łazienkę, miałem wejść na domek szkieletowy do znajomego, tam zrobić dwie łazienki, no ale nie wygrzali, bo pompa ciepła nie doszła na czas, więc mi się trochę rozwalił grafik. Mam takie <clears throat> roboty z doskoku, takie rezerwowe, takie właśnie parudniowe. No i jadę właśnie do hurtowni po materiały. W międzyczasie oczywiście ym, dłubię sobie przy garażu, bo nie ukrywam, nawet mi to pasuje, nie ukrywam, nawet mi to pasuje, bo troszkę więcej czasu tam schodzi niż przewidywałem. Czekajcie, musimy ustąpić pieszemu, albo się już rozmyślił. No niestety, piękne jest te prawo. Mam przewidywać, co, co wymyśli sobie pieszy. No ale nie o tym film. No z garażem schodzi więcej czasu niż przewidywałem, ale już powiedzmy, że yy, warsztat jest, się warsztat, no w sensie ten, ten stół jest już praktycznie ogarnięty. Myślę, że uda mi się zmontować na niedzielę jakiś film z właśnie z jego budowy, bo tam na razie to tylko dużo, dużo nagrywam. No ale żeby nie było przestojów na kanale, stwierdziłem, że warto poruszyć jakiś kolejny temat, ale będzie mnie widać. No ale słoneczko takie jest. W końcu jest słoneczko. Poruszyć kolejny temat takiej luźnej gadki, więc jeżeli ktoś to lubi, a z tego co czytam w komentarzach, to raczej to lubicie, to polecam wyłączyć sobie obraz, chyba że ktoś chce zobaczyć drogę z Pszczyny do Tychów, a konkretnie do Mery. A tematem dzisiejszego odcinka jest kiedyś to było, bo przewijają się wszędzie chyba, <laughs> a już szczególnie przy temacie klipsów, czyli płytek, jakby nie było, że kiedyś nie było klipsów i się dało, fachowcy kiedyś byli, dzisiaj ich nie ma. No ogólnie kiedyś było dużo, dużo lepiej, dzisiaj to są, nazwijmy to w ten sposób, takie popłuczyny po fachowcach, bo przyszła technika, rozleniwiła ludzi i no teraz to są po prostu patałachy, bo bez współczesnego sprzętu ludzie sobie <clears throat> rady nie dają. <clears throat> No jak dla mnie, no nie do końca w ten sposób tak to działa. Bo po części zapomniał wół, jak cielęciem był. Jeżeli ktoś, a najczęściej, no niestety, yy, tego typu teksty piszą, czy mówią ludzie, którzy mają teoretycznie tam pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, czyli zaczynali w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych.
I według mnie, no niestety zatrzymali się z postępem technologicznym, no na tamtym okresie. No chyba tak to trzeba nazwać, bo, czekajcie, bo za, za ciepło mam, bo kiedyś nie było systemów, no oczywiście, że nie było, tylko że nawet kiedyś nie było materiałów, dostępu do normalnego materiału. Kiedyś się, trzeba było się cieszyć tym, że się dało kupić płytki, że się miało płytki. Ja pamiętam w domu rodzinnym ja nie miałem w łazience płytek, ja miałem jakieś takie e, imitacje płytek w formacie blachy? Nie wiem, takie panele blaszane z format, y, gdzie były odciśnięte płytki. Tak miałem w łazience za dziecka. Niby płytki, a jednocześnie nie płytki. Nie było ludzi do kładzenia płytek, no bo wtedy fachowiec, no niestety fachowiec, no robotnik czy pracownik to było na wagę złota. No, jeżeli ktoś tego nie pamięta, jeżeli ktoś tu jest młodszy, zobaczcie sobie na przykład Alternatywy cztery. Genialny serial, no niestety tak kiedyś wyglądało życie i to już nie chodzi, że tam jest aż tak to mocno przejaskrawione, ale tak to kiedyś wyglądało. No i ci fachowcy, czy ci ludzie z tamtego okresu, którzy się nie chcieli rozwijać, bo im tak było wygodnie, no bo kiedyś fachowiec był bardzo wysoko. Nie to co obecnie, czy no powiedzmy teraz fachowiec jest niżej. Kiedyś było to wyżej w hierarchii, no bo nie było, trzeba było yy, czekać. Oczywiście flaszka musiała się pojawić na zachętę i tak dalej. Już nie mówię o podejściu do pracy. Ale kiedyś było zupełnie inaczej. Kiedyś płytki się kładło na yy, zapałki. Na zapałki, na kartonki, yy, kartony, kawałki kartonu się wkładało między płyteczki. Wiecie co, no ja mam trzydzieści siedem lat w tym roku i ja to wszystko jeszcze pamiętam. Oczywiście, no nie jakoś tam super dokładnie, bo ja wtedy byłem dzieckiem, ale ja takie rzeczy pamiętam. I jeżeli ja widzę, czy słyszę komentarze pod filmem, czy w jakimś poście, że kurczę, bez klipsów to ty nie dajesz rady, w ogóle co to jest za fachowiec i tak dalej. Daję radę. I założę się, że większość z was również daje radę, tylko wytłumaczcie mi albo im, po co ja się mam, no nie powiem, że męczyć, ale po co ja sobie mam utrudniać życie, yy, nie stosując tego, co jest teraz. Powtarzam to ileś tam razy w moich filmach, że yy, można zrobić rzeczy czy pracę na wiele sposobów. Można zrobić łazienkę praktycznie przy pomocy kątówki, nie wiem, może nawet i sześćdziesiątki poziomicy i też będzie. No w sumie, no, no może i by się nawet dało. No nie powiem, żeby się nie dało. Da się, tylko po co? Zejdzie z tym dłużej, yy, będę się męczył robiąc to, Nie będzie mi to sprawiało jakiejkolwiek radochy. Po to wymyślili system poziomowania czy płaszczyznowania, żeby mi się płyteczki nie rozjeżdżały, żeby ułatwić te poziomowanie. Delikatnie mi ten system podciągnie do góry, zniweluje nierówności, a powiedzmy sobie szczerze, te płytki też nie są idealne. Więc dlaczego ja się mam, kurde, ja pamiętam moje pierwsze klejenie płytek, takie zarobkowe, ale takie, które nazwijmy to, że mi się udało, nie takie pierwsze, pierwsze. Przecież ja tam pięćdziesiąt razy, może przeginam, ale odklejałem, przyklejałem, tu dołożyłem troszkę więcej kleju, bo tam za bardzo docisłem. No ja te płytki odrywałem non-stop. Dobra, zwalmy też część na yy, etap niedoświadczenia. Nie wiedziałem, jak trzymać grzebień, jak go profilować, jak uzyskać jednakową wysokość yy, kleju i tak dalej. To też były błędy początkującego w robocie. <clears throat> Ale teraz, no kurczę, no mając systemy, mając różnego rodzaju pomoce, to jest aż żal według mnie z tego nie skorzystać. Ja rozumiem oczywiście, że to wszystko kosztuje. System akurat jest tani. Rozmierzanie łazienki, bo we większości będę podawał przykłady na przykład, yy, na przykład z łazienki, z powodu tego, że akurat większość tego, tego typu prac robię. No weźcie sobie coś, co kiedyś robiłem, czyli startówka dookoła łazienki. Eee, kiedyś robiłem to wszystko na zasadzie poziomic. Przekładanie poziomicy, kreska na jednej, kreska na drugiej i tak dookoła łazienki. Jeżeli były jakieś wydziwiane, to tych kreseczek było pięć milionów pięćset i teraz na jednej się delikatnie przesuń do góry, no i już się mijasz z poziomem. Ile ja się nanerwiałem, żeby coś takiego poustawiać. Da się to, a teraz no wydając, nie wiem, pięćset złotych kupicie zwykły laser trzysta sześćdziesiąt stopni, ustawicie go w jednym punkcie, rzuci wam dookoła, dzięki na rapa. Tak działa postęp w każdej branży. I dziwi mnie troszkę, że ludzie nie chcą z niego skorzystać. Kurczę, jeżeli e, nie będzie się korzystało z postępu technologicznego, albo ludzie, którzy negują wszystkie wynalazki, ograniczam się tylko do branży budowlanej, e, właśnie wszystkie wynalazki, ułatwienia, nowości z branży budowlanej, to kurczę, dlaczego wy, nie wiem, używacie samochodu? Przecież kiedyś e, nie było samochodów, tylko były no furmanki. Na koniu się śmigało. Dlaczego wy nie jeździcie na koniu do, do roboty? To też jest postęp technologiczny. Auta się rozwinęły, środki komunikacji się rozwinęły, technologia budowlana też się rozwinęła. Więc dlaczego z niej nie korzystać? M-systemy. Eee, właśnie system poziomowania, lasery, poziomice, takie srakie, owakie. No kurczę, jest tyle ułatwień pracy, a ludzie No wyśmiewają to, że ktoś z tego korzysta. Ja wiem oczywiście, że nie wszystko to, co wymyśli producent, ma rację bytu. Czasami to jest e, przerost formy nad treścią, wymyślanie koła na nowo, ale takich przypadków jest, no nie powiem, że mało, bo jest tego też troszkę, ale można z tego wybrać. Po to są, po to są e, internety, YouTube, e, fora dyskusyjne, grupy na Facebooku i tak dalej, żeby wyłapać te fajne elementy, które naprawdę ci przyspieszą robotę. Robię teraz yy, tą zabudowę w garażu. No kurczę, mam jakiś problem, w sensie, yy, nie wiem, muszę coś zaciąć, wyciąć i tak dalej. No idąc tokiem rozumowania ludzi, którzy negują postęp czy korzystanie z nowości, no nie wiem, jeżeli muszę w belce drewnianej wyciąć e, zagłębienie na centymetr, to ja powinienem mieć dłuto, młoteczek, cyk, cyk, wybijać ten centymetr, żeby mi się na przykład cokolik schował w tej belce, nie? A tutaj mam multitoola, nie wiem, trzydzieści sekund, trzy sekundy i wycięte to mam, nie? No na tym to polega. Mi się morda cieszy, bo szybko robię robotę, wygodnie, ale przy użyciu niestety nowoczesnych narzędzi. Ja nie mówię, że macie kupować markowe rzeczy, bo każda markowa rzecz ma odpowiednik e, z tańszej branży, czy z tańszego segmentu, o, w ten sposób może. Więc da się zrobić, da się iść z postępem przy użyciu, czy przy wykorzystaniu niskich kosztów zakupu. Da się to zrobić, tylko trzeba otworzyć troszkę głowę na to, że postęp ma ci pomóc, a nie, yy, nie wiem, zastąpić. Jeszcze troszkę czasu minie, przynajmniej mi się tak wydaje, czy mnie się tak wydaje, zanim technologia zastąpi prace fizyczne właśnie typu łazienki, suche zabudowy i tak dalej. Bo to są rzeczy, przy których no, trzeba pomyśleć, trzeba się dostosować nieraz do zastanych warunków, bo nie wszystko jest tak fajnie, jak yy, na projekcie wymyślił, czy wymyśliła sobie pani projektant. Tutaj jest dużo improwizacji i no niestety tego roboty czy maszyny tak łatwo nie zastąpią. No weźcie kolejny przykład, no malowanie. Kiedyś malowanie farbami proszkowymi. No bo tak było, no kredówka się śmigało i było, nie? Po tym, że się oparłeś o ścianę i miałeś całe ciuchy uwalone. Takie życie, no takie były farby. Teraz macie, kurcze, akrylowe, lateksowe, ceramiczne, no multum tego jest do wyboru, do koloru. Tylko że ludzie znowu Czasami idą po najmniejszej linii oporu, stosują tylko to, co znają i nie chcą poznać na przykład konkurencji, czy alternatywy, czy nawet już nie powiem o e, właściwościach danej farby, nie? Tylko jeżeli, nie wiem, piętnaście lat temu malowali dekoralem, oni do dzisiaj będą malowali dekoralem. Tu nie chodzi o to, czy ten dekoral jest dobry, czy zły, tylko nawet nie chcą popatrzeć na inną markę, żeby się rozeznać w rynku, żeby coś się dowiedzieć. I to jest według mnie duży błąd, nie? Propos malowania. No kiedyś malowało się pędzlem, szczotką, <clears throat> później wyszły wałki, teraz macie agregaty. Pewnie to zależy od ilości metrażu i tak dalej. Ale jeżeli ja mam do wyboru pomalować dom na biało, przykładowo mój, sto dwadzieścia metrów, gdzie wałkiem pomaluję, to mówimy o oklejaniu i tak dalej, gdzie wałkiem to będę malował, nie wiem, dwa dni, trzy dni, a agregatem po zabezpieczeniu ja to mam dwie, trzy godzinki. No kurczę, no po to jest ta technologia, żeby z niej korzystać, a nie żeby ją negować. Dobra, teraz musi być chwila przerwy, bo dojechałem do hurtowni. Muszę sobie pokupić to, co potrzebuję i widzimy się po zakupach. Troszkę kleju, troszkę izolacji, no i tysiąc dwieście poszło. No ale wracając już do tematu odcinka. O malowaniu wspomniałem, że to przyspiesza agregaty. Jeżeli jesteśmy na etapie malowania, no to jeszcze oczywiście macie gładzie. No. Pewnie można robić tak jak ze starej pierwej packą, no bo tak oczywiście zawsze jest najlepiej, yy, ale można to robić wałkiem. Ja pamiętam bardzo dobrze, jak się ze mnie śmiali w yy, tym, w hurtowni, jak powiedziałem, że chcę wałek do nakładania gładzi, że nakładam gładź wałkiem, no to powiedzmy tak, no te miny były bezcenne ówcześnie, a pół roku później patrzę na sklepie, co mają? Wałki do gładzi, nie? Tu się śmiali i to tak średnio fajnie, no a potem sami tym handlowali, nie? Ja lubię wyszukiwać ciekawostek, lubię sprawdzać nowe rozwiązania i tak jak mówię, one nie zawsze się przyjmą, ale muszę, albo przynajmniej chcę mieć pojęcie, co jest dostępne na rynku. Weźcie przykład kolejny. Kiedyś były tylko masy, znaczy kiedyś, powiedzmy już taka współczesna budowlanka. Mieliście masy tylko proszkowe. Do spolinowania mieliście Vario, Semina, co tam jest jeszcze, Uniflota. Masy proszkowe mają swoje zalety. Są stosowane do dziś, ale macie teraz alternatywę w postaci yy, gotowców. No, jakby nie było zapotrzebowania, to by nikt tego nie tworzył. A jakby nie było, do Polski i tak dochodzi dużo rzeczy z opóźnieniem, jeżeli chodzi o to, co jest stosowane na świecie.
Więc kurczę, no ja rozumiem, Polacy mogą być tysiąc lat za wiecie kim, ale kurczę, no przecież cały świat się nie może mylić, albo większość świata się nie może mylić, że coś jest dobre, coś przyspiesza. Moje zdanie na temat postępu technologicznego w budowlance, czy chodzi o maszyny, czy chodzi o technologię, jest takie, że trzeba iść z duchem czasu. No niestety. Yy, chcesz zarabiać, chcesz zarabiać w miarę szybko, w miarę niskim kosztem, bo sami dobrze wiecie, jak teraz wygląda temat pracownika, jak trudno mieć pracownika, jak trudno mieć dobrego pracownika, a inwestując w maszyny, które ci przyspieszają robotę, inwestując w rozwiązania ogólnie jako systemy, mm, przyspieszają ci pracę, w produkty, które też mają możliwość przyspieszenia pracy, jesteś w stanie wygenerować szybciej robotę, większy zysk, mniejszym nakładem pracy. Popatrzcie się na ostatni film, który, w sumie short, który dodałem na kanał. On tam dotyczył e, łazienki, nie łazienki, kotłowni e, w domku. Tam był zastosowany klej P dziewięć z Mapeja. Żeby nie było, nie chodzi o to, że, czy robię nagonkę na Mapeja, czy nie, bo to, to nie o to chodzi. Ja robię na, we większości na produktach Sopro i Sopro jest w miarę szybko schnącym klejem. Bo tam ma w cztery godziny, już tam naskórkuje i tak dalej. Fajnie jest, jest fajnie, bo szybko mi schnie. W miarę szybko, jeżeli mówimy o zwykłym typie kleju, nie szybkim. Mapei znowu jest w drugą stronę. On się chwali tym, że ma długi czas urabialności. Tam chyba jest czas przydatności do użycia po rozrobieniu chyba osiem godzin. Tam był kupiony P dziewięć. Tak jak mówię, ja to robiłem tą robotę z doskoku, taka rezerwowa była. I po dwóch dniach chciałem to zafugować i co się okazało, że ten klej był wilgotny pod płytką. On nie dosechł, tam był anhydryt, na anhydryt oczywiście był zeszlifowany, później było S G sześćset dwa zagruntowane. Odcięło mi to, czyli woda już mi nie szła w dół. Płytka gresowa, tam był gres techniczny, no nie wpije ci wody, nie? No i teraz faktycznie, no po dwóch dniach, no gdzie ta woda ma wyjść z te, spod tej płytki? No jest to utrudnione, to musi normalnie odparować, nie? Ale żeby mieć porównanie, to trzeba znać konkurencję. Trzeba znać tą technologię, że na przykład dany klej e, będzie szybciej schnął w ramach potrzeb. Oczywiście to wszystko jest kwestia doboru. Pewnie tam można było wziąć na przykład P dziewięć Express, jeżeli ktoś by chciał na Mapeju robić, ale ja nie wiem, nie byłem świadomy. No, no w sumie to był, no dobra, tam był powierzony materiał, ale nie byłem, nie wiem, jakby to powiedzieć, uświadomiony, czy nie byłem e, przekonany, że aż tak długo ten klej będzie e, potrzebował czasu do wyschnięcia, nie? Więc idąc, mając rozeznanie, dlaczego tak, a nie inaczej się stało, e, mając rozeznanie, że konkurencja oferuje to, to, a to, jesteście w stanie po pierwsze zobaczyć swój błąd, może niekoniecznie błąd, no ale no dobra, nazwijmy to tak, zobaczyć swój błąd i łatwo go rozwiązać, ale to trzeba e, śledzić technologię, śledzić, śledzić konkurencję i śledzić rozwiązania. Nie da się być odpowiedzialnym, no nie wiem, chyba tak to nazwijmy, być odpowiedzialnym za robotę, yy, korzystając tylko z jednego, czy z utartego, o, może tak, yy, być odpowiedzialnym za robotę, korzystając z jednego utartego schematu. Dzisiejsze budownictwo diametralnie różni się od tego, co było kiedyś. No i niestety to trzeba dostosowywać w wielu przypadkach technologię na żywo. Macie, kiedyś nie było domków szkieletowych, e, domków z keramzytu, e, co tam jeszcze, domów modułowych przecież nie było, nie? Przecież jakby moja babcia e, zobaczyła w ogóle, jak ja stawiam dom, to ona byłaby w szoku. Przecież jak kiedyś się budowało domy? Dom rodzinny to był dom z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku bodajże, jakoś tak. To jest wszystko z cegły. Oni to budowali rodzinami, no bo sąsiedzi się yy, przychodzili pomagać bu- budować. Pomijam kwestie logistyczne, jak to kiedyś wyglądało w czasach yy, powojennych i znowu wojennych. Jak to wszystko tam wyglądało, ale to był czas, to był ogromny wysiłek, to było poświęcenie X ludzi. A ja swój dom wybudowałem w dwa lata do wprowadzenia się, praktycznie po robocie i w dwie osoby. Dwie stałe osoby, nie licząc yy, tych yy, dachdekrów, yy, czyli dekarzy, yy, bo dachu nie robiłem. Ale resztę byłem w stanie zrobić sam. Jakby babcia widziała, że kurczę, mi parter stoi w ciągu paru dni, to ona, nie wiem, by się zapłakała ze szczęścia, nie? I babka by mi, bo moja babcia nigdy nie była przeciwnikiem technologii.
Jak babcia zobaczyła y, pierwszy telefon komórkowy, w sumie ja miałem pierwszy telefon komórkowy y, w rodzinie, bo zażyczyłem go sobie na y, osiemnastkę. Dostałem go od babci na osiemnastkę. Siemens C sześćdziesiąt pięć, do dzisiaj pamiętam. Y, I kurczę, babcia no, była popłakana, że jest taka technologia. Jeżeli w ten sposób będziecie podchodzić do tematu, że budowlanka to jest temat i całą tą technologię trzeba się zainteresować, trzeba drążyć, to będziecie mieli mega radochę po prostu po pierwsze z wiedzy, po drugie nikt z was nie powinno zaskoczyć, bo będziecie mieli rozeznanie, a tym samym robota będzie łatwiejsza, po prostu będzie łatwiejsza. Większym problemem będzie po prostu może czasami logistyka, żeby dany produkt ściągnąć, bo nie, nie wszystkie hurtownie wszystko mają, ale będzie to łatwe do wykonania. Macie internet. Jest teraz naprawdę mało zagadnień, mało problemów, z którymi człowiek zostaje sam. Kiedyś był problem, to się pytało mamę, tatę, sąsiada i praktycznie no to by było na tyle, bo nie było komunikacji tak rozwiniętej, jak jest teraz. Teraz macie problem, zresztą większość chyba problemów została już jakkolwiek opisana, rozwiązana i tak dalej. Więc dlaczego z całego dobrodziejstwa internetu, postępu nie korzystać? Dla mnie komentowanie, że kiedyś było lepiej i yy, teraz są same paproki, yy, nie potrafiące same myśleć i tak dalej, to jest bardzo mylne założenie czy stwierdzenie. Bynajmniej no ja tak do tego podchodzę. Więc konkluzja jest taka, idźmy z postępem, a będzie dobrze. Tylko oczywiście korzystajmy z postępu z głową, a wtedy już w ogóle będzie cudownie. I tym optymistycznym akcentem kończę mój monolog, bo się zbliżam do domku. Więc dobrego dnia, wieczoru, nocy, nie wiem kiedy mnie tam oglądacie i czy słuchacie. I zapraszam do komentowania. Na razie.